Witajcie kochani. E, wojna znów jest u naszych domów, wrót czy co tam, kto ma. E, tym razem sojusz, do, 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 dowiemy się, sojusz portugalski. Nie próbuję tego czytać, żeby nie skompromitować siebie i nie obrazić nikogo z Portugalczyków. Także no fajnie, w końcu jakiś, jakaś odmiana od tych Rosjan, Ukraińców. <laughs> E, dobra, no to jedziemy z tym. E, zobaczmy, jak tu nam pójdzie. Fioletowe tanki. Hmm, poszukajmy sobie jakiś soczysty cel. Tutaj Finlay, ale spróbujmy go posmyrać. No, co to, co to, nie będzie ataków. Widzicie, taka dziwna taktyka u nich. W ogóle nie atakowali, dopiero około cztery godziny przed końcem zaczęli jakiekolwiek ruchy wykonywać. Tak, cały czas jechali na zero. No i dobra, teraz tak, fioletowy tank, no to co? E, chyba weźmiemy żółtych, nie? Także tradycyjnie, te dwie panie, tych dwóch panów. Jeden już widzicie, pomału się zbroi, ale jeszcze jest za słaby w tym kostiumie. No i ten łysy z tyłu, czy z boku, jak tam kto woli. No dobra, oddziały, a, chyba może zostać. No dobra. Jest złożenie po prawej, jest złożenie po lewej. Nie wiem, czy coś może nie podciągnąć. Złożymy tak, żeby nie wszystko w Leonidasa. Teraz dwa żółte w Domincję. No ciut mało było. Poczekajmy, ona i tak od... Aha, o, miała tak mało życia, że trzy klocki wystarczyły, całe szczęście. Dobra, walimy w pustkę, niestety zielone się załapały. Och, szkoda, że nie odpaliłem Viviki. Ale teraz przynajmniej zdejmiemy jej ten kontratak. Tak może by ją już uśmierciło. Ale te Viviki naprawdę są mocne. Szkoda tylko, że mają <laughs> wolną manę. E, dobra, Z- załatwmy tą Elenę. Nie, zdejmijmy mu, bo on nas tutaj będzie, będzie nas nękał. Dobra, Vivikę sobie trzymam.
Na jakieś niespodziewane tutaj wydarzenia. Wszystko się układa pod nich. Dobra, już ten kontratak przeboleję. Jedziemy z nią. Walniemy. O, o, no trudno. Dobra, złóżmy te żółte. To wystarczyło i uleczmy się. Vivikę z osłabieniem trzymam, bo właśnie dlatego. Teraz Vivica. Zmniejszenie obrony. Raz Leonidas. Tu mamy klocki, to teraz go pykniemy. Dobra, ciach, ciach, ciach. No, nawet żółtych klocków nie było potrzeba. No i dobra. Pierwszy atak zrobiony do przodu, najważniejsze. No to poszukajmy kogoś następnego. Obakan, szybki, wolny, wolny. Tu chyba średnia i średnia. Spróbujmy. <clears throat> Obakan, nie za mocny tank. Spróbuję sobie niebieskimi. Czyli trzy razy Magni, Kiril w kostiumie i Król Artur. A nie, przyspieszenie many to Ryszard, Ryszard, Ryszard. Przyspieszona mana. Czasem już tak z przyzwyczajenia, powiem wam, ustawiam tą drużynę i e, <laughs> nawet jeżeli jest to błąd, to już jadę. Ale dobra, tu mieliśmy złożenie w środku. Podciągniemy po prawej, to mamy następne złożenie niebieskie. Powinien Obakan odjechać. Dobra. E, dobra, Kiril możemy grać w pustkę. O, nie bardzo coś tu jest. Chyba źle to zagrałem, mogłem puścić tylko w pustkę te klocki. Wtedy Elena jeszcze by nie odpaliła. Dobra, złożymy fioletowe, niebieskie. O, cztery wystarczyły w kombie, dobra. Ryszard odpali. Ciach, dobra. Na szczęście, no chyba najmniejszy wymiar kary nam dał. Tylko dwóch bohaterów, w tym jeden leczący, osłabiona obrona. No i dobra, teraz tak, Artur. Walniemy Ryszarda jednym magnim. Powinno to, no nie wystarczyło, dobra. To do, dokończmy go. A Ryszardem walniemy po lewej, ponieważ tam kontratak moglibyśmy, moglibyśmy przegrać. Tu i tak będzie, no nic, spróbujmy. Ale i tak będzie kontratak i tak. Tylko jeszcze Horgal nas trzaśnie. Trzeba było tego Ryszarda jednak odpalić.
No widzicie, i tak kontratak nie wypalił, znaczy nie wypaliło, <laughs> a zaatakowanie bez kontrataku. O, jeszcze się odrodziła. Kiril, cholera, ciekawe czy to wygramy. Hmm, no nie wiem, jedziemy, trudno. Ryszard zostanie jakby co. Dawaj Magniego, dwa klocki. Byle się już nie odradzała, o właśnie. Ale teraz combo. Dobra. Ledwo, ledwo powiem wam. Ledwo, ledwo to wygraliśmy. Bo dosłownie moment brakował, żebyśmy przegrali to. Albo wszyscy zostaliby wyeliminowani bohaterowie, wtedy też jest porażka. Dobra, spróbujmy Ursenę. Żółtych już nie mamy silnych, nie? Dawaj ją. Weźmiemy zielonych. Wiem, jest przyspieszenie many, ale jednak yy, ten Horgal z yy, mocą siedemset chyba trzydzieści, no to no nijak się nie umywa, słuchajcie, do, do bohaterów ponad osiemset, którzy mają. On jest na poziomie Melendora w tej chwili. Musiałbym go talentami podciągnąć troszeczkę. A nie wiem, czy mi nie szkoda troszeczkę tych talentów, żeby dawać bohaterowi, któremu go <laughs> używam, nie wiem, co drugi czy trzeci miesiąc na wojnach. No dobra. Pociągnęliśmy czerwone, tu weszło małe combo, jest zielone złożenie, podciągnęły się pod Ursenę ładnie. Ona już wali. No ale dobra, żółtych nie mamy, więc na spokojnie. Dobra, odjechała, zdejmujemy im to. Przy okazji się leczymy, dajemy Mikołaja, bo to jest koleś obszarowy. Takich nie lubię. Nie wiem, czy zielone klocki to go załatwią, kurczę. Dobra, zobaczymy. Dobra, daje nam obniżenie ataku. Jest tu parę uników. Kadilen nie za wiele tu zdziałała. I klocki się skończyły, co gorsza. Wszystko pod Mikołaja, widzicie. <laughs> Albo pod Ryszarda. Ryszard odpala, więc możemy w niego śmiało walnąć. Liana też. Dobra, kamrat już ledwo zipie i chyba za daleko nie dojedzie. Tak jest, to już jest koniec. Kamrata na pewno.
Dobra, mamy klocki pod Ryszardem. Trochę go Vivica tu uchroniła, ale puścimy w pustkę, żeby naładować może Melendora. Uuu, dobra. Zdejmujemy im ten, to podbicie defensywy. Mamy jeszcze klocki pod Ryszardem. Zielone na zielonego i mamy też pustkę, także może się uda. Puścimy w pustkę. Dobra, naładowało nas jeszcze raz. I pod Ryszardem, dobra. Kurde, nie mogę tego Mikołaja sprzątnąć, słuchajcie. Dobra, poszedł. Poszedł razem ze wszystkimi zielonymi klockami. Liana i tak odpala. Hmm, Ryszard odpala, więc możemy w niego puścić tutaj właśnie. Dobra, no i tak ładnie wybrał, bo <laughs> mogli, mogło być dużo, dużo, dużo gorzej. No nie zanosi się to specjalnie, powiem wam. Mamy złożenie. Troszeczkę się uleczymy. Ale tak rozrzuceni ci bohaterowie, że nie można spokojnie pograć w pustkę. Tu mamy niebieskie, ale pionie były. Zrzućmy te fioletowe. Czerwone w kombie. Ryszard, Liana. Ojej. Dobra. Następny bohater poleciał. Dobra, trzy teraz w Lianę. No dobra, może Margaret ją wykończy. Ona nie, no za słaby ma ten atak. Ale mamy unik jakby co, więc miejmy nadzieję, że wejdzie. Jest unik, dobra. Teraz już tylko bazujemy na tym uniku. Oni się leczą. Jest masakra. Zrzucamy jak najwięcej w pustkę. Widzicie, jak na złość wchodzą wszystkie klocki, tylko nie zielone. Dwa uniki, świetnie. Zdejmujemy im to. No i teraz pytanie, czy tą atakującą, czy, czy nie wziąć się za Vivikę. Dobra, mamy cztery klocki pod Ryszardem. To powinno go wykończyć. Pięknie. Smok. Trochę zejdzie niebieskich. Ua, ale kombo. O, jest unik znowu. <laughs> No, na szczęście nie możemy narzekać, bo naprawdę gra dzisiaj robi dla nas wszystko. Czekamy z tym, bo nie mają ataków na razie. Więc ciach, zdejmujemy tą obronę. I chyba fiolecik, tak jest. Kurczę, no. Zobaczcie, ile jest zielonych klocków. Jest kolejny unik. Naprawdę szczęście mamy zarąbiste tutaj. Ale oni się leczą i to jest Zielone rozrzucone. Dobra, teraz coś złożyliśmy. No ale ani w tom, ani w tom. No, Liana tak naprawdę odpali. Nie mamy uniku. Och, to już jest raczej przegrana. Przy normalnej manie byśmy prawdopodobnie wygrali. Natomiast przy, przy tej szybkiej ta Vivica po prostu robi furorę. No, Melendor odjechał, więc my już nie mamy leczenia. Rzućmy te żółte w środku. Zeszły fioletowe. Czerwone. No może coś z dołu. Jest coś zielonego. Unik, unik, unik. Dobrze, jest unik. No naprawdę. Upiekło nam się już kilkakrotnie. Żółte, widzicie. Wszystko jest, wszystko jest, kochani. Tylko nie zielone. Od czasu do czasu wejdzie jakieś małe kombiczko. Dobra, ciach. Niebieskie zejdą. Nabiło się trochę zielonych, ale musi być unik. Dobra, jest. Ale Vivica znowu. No, o, teraz chyba już przegraliśmy, proszę ja was. No nie wiem, może tą Vivikę zacząć tłuc, bo to z tą Lianą to nie bardzo. Teraz nie mają ataku, więc poczekam. Niech się leczą. Jeden atak, no to muszę spróbować. Jest zielony, ale niestety w pustkę. I Liana. Unik znowu. <laughs> Ale już mamy tylko trzydzieści osiem życia, więc daleko nie pociągniemy już. No dobra. Jeszcze unik, kochani, ale już z tego nie było uniku. Dobra. No trudno. Szkoda, szkoda. Brakło dosłownie troszeczkę współpracy na planszy. No dobra, szukamy kogoś następnego. Może Johnny z Telurią. Mimo wszystko to pojedziemy sobie czerwonymi pod Telurię. No standardowo. Tutaj akurat ekipa wolnych bohaterów będzie nam plusowała, mam nadzieję. Elena i Kagan.
Jedziemy. Całe trzy klocki mamy. Więc podciągnijmy coś z dołu. Dobra, jest tutaj diamencik. Jednocześnie... A, bym złożył go najpierw, zamiast tych fioletowych to mi się złożyły od razu czerwone. No dobra. Ciach, jest złożenie. I tyle tak naprawdę. Teraz ze smoka będziemy mieli, ale już Elena tam odpala na kontratak. Hmm, to nie wygląda dobrze, kochani. Dobra, Grazul nas trochę uleczy i jedziemy po tej lewej stronie, kochani, bo tak, jak najdalej od kontrataku. Elenę jak puścimy, no to prawdopodobnie już nie przeżyje. Tu walniemy w Telurię. Elenę na razie sobie zachowamy. Dobra, Musashi. Ach, szkoda by dostał <laughs> obrażenia. Teluria i Freya. Dobra, nie ma tu chyba na co czekać, bo to już ryzyk fizyk. Albo przełamiemy tą obronę, albo przegramy tak naprawdę. Czyli przegramy. No nie wiem, mogłem tą Elenę może wykorzystać wcześniej. Nie wiem, czy by to coś pomogło. Ale to już jest porażka. Nie ma co tutaj wątpliwości, tak jest. Całe pięć punktów. I to nie wiem, chyba jeszcze raz go szurniemy, nie? Jak myślicie? Nie wiem, czy drugą ekipę może zieloną wziąć? Fioletowy. Kogo tu wziąć? No nie wiem, taka ekipa fiolet, yy, druga zielona jest dosyć mocna. I chyba tak zróbmy. Weźmy dwóch Keshreków, dwóch Elkanenów i Horgal. Źle ustawiłem. Horgal w środku. Tu będzie Keshrek, dobra, Elkanenowie na skrzydłach. Keshrek, Keshrek. E, dajmy Keshrekom najlepsze oddziały. Te obronne, może, może nie najlepsze. Horgalowi dajmy, żeby miał szybko, jak najszybciej odpalał, a mm, Keshrekom damy obronne. No dobra, mamy jedno złożenie, także nie rozpieszcza nas gra. Dobra, teraz weszło drugie. To jedziemy. Jedno, drugie. Horgal już odpalił, widzicie, po sześciu klockach. Więc uderzamy.
No co teraz chyba niebiesko-fioletowe zrobimy w środku. O, ładnie weszło, tylko pod telurię, zielone na zielone. Dobra, ale mamy nabitych bohaterów, więc ta teluria nas tu za bardzo nie zaboli. Dwóch keszreków, no i tą lewą stronę spróbujmy tą telurię zdjąć. Nadal się nie udało. Musashi. Znowu Freya. Ciach, dobra, mamy złożenie w środku. Co prawda na kontratak, ale no trudno. A jeszcze to się złożyło. Co za złośliwe, no dobra. Horgal pojedzie po wszystkich. I mamy złożenie pod Freją. O, teraz weszło kombo, to już... A nie, nie, nie przełamało jej, zobaczcie. Kurczę. Masakra. Myślałem, że ją przełamię. Teraz dopiero. Dobra, to jedźmy tą lewą stronę. A, kombo tu weszło. Kombo, kombo, kombo. Oj, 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 oj. Hmm. W tych wojnach z tą szybką maną to jednak muszę chyba to jakoś bardziej przemyśleć tą strategię tego uderzania, bo widzę, że niekoniecznie najmocniejsza ekipa jest najsilniejsza. Nie wiem, szczerze powiem, że nie wiem, ktoś podpowiadał tam, żeby brać Horgala, żeby brać tego, tamtego, Ryszarda. Właśnie, zamiast Aerona, żeby wziąć Ryszarda. Hmm. No nie wiem, ale jak macie takie klocki, myślicie, że Ryszard pomoże? Zobaczcie, całe cztery klocki fioletowe. Dobra, weszły od dołu, ale fioletowe w fioletowe, no to wiecie, co się dzieje. Zjedziemy ten środek, zobaczcie, wymieniło się ile klocków? Ze czterdzieści? No powiedzmy ze trzydzieści, dwadzieścia nawet. Wszedł jeden czy dwa klocki fioletowe. Teraz nie wszedł żaden, no ale dobra, mamy leczenie, już nie ma co się użalać.
Szkoda, że Tibertus nie odpalił. Quintus z tym kostiumem ma ciutkę, ciutkę mm, szybszą tą manę. O jeden klocek. Patrzcie, jak ona się trzyma. Kurde, nie, moi bohaterowie się tak nie trzymają. No, może poza Margaret w ostatnim starciu. <laughs> Dobra, ciach, tam weszło. Jest Tibertus. O ile przeżyje. Tu jest kontratak u Obakana, to jeszcze mu troszeczkę zabierze. Dobra. Ma te swoje skrzydełka. Niestety pirat już odpala. O, ale kombo. Ciach. Dobra, Obakan poszedł. Na szczęście zdążyliśmy przed Viviką z odpaleniem. Ach, szkoda, że ten zielony nie padł. Hmm. Dobra, ale mamy osłabienie obrony. Quintus. Robimy smoka. I oby coś weszło z dołu. Niestety musimy pod Viviką klocki odpalać. Dobra, jest... Ach, jeden fioletowy wystarczył. No dobra, to powinniśmy chyba wygrać. O, Quintus. Dobra, Tibertus. Na razie Aerona nie musimy odpalać, bo mamy, mamy leczenie. Dobra, teraz się skończyło. W środku złożenie. Aeron jeszcze raz jest odpalony, ale to sobie spokojnie czekamy. Potrzebne fioletowe klocki. Nie ma. Och. Dobra, mamy złożenie po prawo. Tibertus. No potrzebujemy klocki pod nimi. Inaczej nic tu nie wywalczymy. Na dłuższą metę. Dobra, jedziemy. Nie ma ryzyka, nie ma zabawy, kochani. Ale chyba zabawa tylko dla nich dzisiaj. Dwa punkty życia, kochani. I pyk, i pyk. Dziękuję. Oj, słabiutko ta wojna, słabiutko. No dobra, no zobaczymy, co to będzie. Poszło tak sobie. Do zobaczenia w takim razie, kochani, na podsumowaniu. I zobaczymy, co będzie.
Witajcie na podsumowaniu. Niestety porażka. Nie byłem najlepszy, <laughs> także nie dało, tutaj nie stało się zadość temu, tej regule, powiedzmy. Także czekali do ostatnich chwil, ładnie nas wypunktowali, bo prawie dwieście punktów. To sporawo, no dwa zwycięstwa, nie? Więcej. Także gratulacje dla e, przybyszów z Portugalii, konkwistadorów. <laughs> Dobra, u nas tak, zero ataków zostało, także fajnie. Dyscyplina w końcu. U nich aż dziewięć, ojej. To nie no, to muszę powiedzieć, że rozjechali nas jak czołg. Reszta sobie po prostu odpuściła. No dobra, nie można zawsze wygrywać, jedziemy. Zobaczcie, jak wszyscy atakowali. Ja tu gdzieś będę pewnie po środku. dwudzieste pierwsze miejsce dopiero. O, po środku. Hm, optymistycznie. Trzeci od końca widzę teraz. Masakra. Dobra, zobaczmy ataki. Mm, jechaliśmy tylko my długo, długo. Widzicie, żadnego ataku przeciwników. Dopiero tutaj, jak ja zacząłem bić, to... E, dobra, tu pierwsze mnie napoczął, dokończył. Tu znowu mnie napoczął. Tu mnie dokończył. Na raz wzięty. I na dwa. E, czyli chyba, jeżeli dobrze liczę, to siedem ataków zużyli na mnie, natomiast pokonali mnie czterokrotnie. Jeśli dobrze oczywiście liczę. Policzcie to, kochani, sobie sami, jeżeli <laughs> macie taką ochotę. E, no cóż, dzięki Wam za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Subskrybujcie, komentujcie jak najwięcej i do zobaczenia w następnych, mam nadzieję, lepszych wojnach. Trzymajcie się, hej!